Cześć i czołem, witam w kolejnym odcinku z symulatora farmy. Nie pamiętam, co tutaj robiliśmy ostatnio, zaraz do tego, słuchajcie, wrócimy. Ty coś dziwnie stoisz, mój drogi. Myślę, że byłoby dobrze, jakbyś zaczął robić to, co powinieneś robić. Tak, i możemy zacząć z tej strony. Czy to znowu nie jest po drodze? Nie, słuchajcie, zrobimy inaczej. Zrobimy inaczej. Podeślemy tam. Bo oni chyba stąd zaczęli. Tak będzie najlepiej. Dobra. Udało się. Ten działa, ten kosi. Podjedziemy, odbierzemy od niego urobek. Czy on tego odbierze? To szkoda, nie, niech on wykręci, bo to szkoda tracić euro, słuchajcie. Pojedziemy wzdłuż, nie? Przymierzam się, kochani, już do zakupu nowego sprzętu. Będzie to jakiś laptop, więc szału nie ma, ale już walczymy z zaporem. Będzie jakaś przyzwoita karta. Chyba 960, 8 albo 16 RAMu, procesor i7. Także gra powinna być, że tak powiem, za chwilę na wyższych ustawieniach i płynnie działająca. Znaczy może nie za chwilę, bo to jeszcze potrwa z miesiąc. Ale wiecie, jest postęp. Oczywiście przy okazji nabędziemy drogą kupna Bandicama oryginalnego. Wszystko przed nami.
Wszystko zebrał, ale już pojedźmy do końca, to sobie gdzieś zostawimy. Mamy już 40 tysięcy. Przyzwoicie. Podoba mi się to bardzo. Teraz zrobiliśmy kawałek, ale już chyba nie będziemy tego kopić, no chyba że będzie taka możliwość, zobaczymy. Jak ty sobie radzisz? Tak jakoś dziwnie śmigasz. Aha, z górki jedziesz, dobra. Chyba muszę zacząć sam tym kombajnem jeździć, bo szkoda tych euraków. Wyłączymy go. Jedziemy sami. Szkoda hajsiwa. Nie wiem, czy zauważyliście, ale mam troszkę inaczej brzmiący głos. Mianowicie jestem chory. Jestem chory. Trochę ze mnie leci, tu i ówdzie, gardło boli, natomiast pozytywem jest to, że mam odrobinę więcej czasu teraz. Home office, więc troszkę więcej wolnego czasu, który można wykorzystać na nagrywanie gierek. Oczywiście telefony się urywają, natomiast trzeba tak trochę jechać krzywo, przepraszam, ale obawiałem się, że nic z tego nie wyciągnę, jak będę jechał prosto. Jedziemy dalej. Tempomat. Niech jedzie, nie? Czy możemy coś zrobić? Nie, no nie możemy nic nie zrobić, musimy to kupić po prostu. No oszczędzamy, chciałem kupić w końcu ten siewnik. Myślę, że to nam sporo euro zaoszczędzi takie wyjście. Puśćmy się w automacie, zobaczmy, jak sobie inni radzą.
Jako tako. Tu już jest, patrzcie, a to rzepak, ja nie mam jak go teraz ściąć, więc musimy tak niestety robić to, jak robimy w ten sposób. Zobaczmy, są jakieś misje, ale tutaj raczej nie ma już chyba misji, które ja mógłbym zagrać. Tak, wszystkie te muszę dokończyć. No, wysiadłem, chciałem sobie podjechać, zabrać urobek. No to już się zepsuło, to nawet go już nie zbiorę. Teraz sobie też przejrzymy, słuchajcie, sprzęt rolniczy. Zobaczymy, może jakiś siewnik jest lepszy, albo jakiś inny sprzęt, który pominąłem przedtem. Jedźmy, jedźmy. Widzicie, zaraz wychodzi, słuchajcie, nowy Farming. 17. Więc mam nadzieję, że będzie to fajna gierka. Widziałem już jakieś trailery. Widziałem na stronie Giant sprzęty i naprawdę wygląda to bardzo przyzwoicie, podoba mi się. Na tym kompie niestety ta 17 nie pójdzie, ale <clears throat> a propos mojej choroby, ale na tym nowym już tak. Znowu nie będę mógł jej odpalić na początku, to jest to minus. Ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Co tutaj się dzieje? Udało się, wracam do Was, kochani. Sprawdźmy misję. Nie chcę, żeby nam misja przyleciała po prostu na tą pszenicę. Będziemy mieli jej sporo. A teraz nie ma sensu jej w ogóle oddawać do skupu. Lepiej to troszkę pozbierać, potem pojeździć tym Fordem. Nie, jedziemy, nie będziemy go blokować. Zaraz się podstawimy z drugiej strony. Bierze całe, zbierze całe.
Troszkę trzeba, wiecie, przyspieszyć tempomat. Ładnie się ustawić. Zobaczymy. Zbieraj, zbieraj. Za blisko coś podjeżdża. Zobaczmy jedną rzecz. Coś nam urosło. Tam już kawałek urósł. No to trzeba się stąd zabierać. Zobaczcie, widzimy tak. Ten jedzie, ten jedzie, a tego śmigamy nim, słuchajcie, wiecie co musimy zrobić. Musimy tam już kosić. Nie ma czasu. Dobrze, że nam te eurasy rosną. Jakoś to się rozwija. Powoli, bo powoli, ale zawsze. Zastanawiam się, co na tamtej części posadzić. Chyba damy rzepak, bo on fajnie rośnie. Znaczy długo rośnie chyba, no ale sporo daje hajsiwa. Euraczy! Zobaczymy. <clears throat> No to już tak przyzwoicie wygląda, no tylko tego jednego pola nam brakuje. I z tym wracamy. Cóż zrobić? Nie oddajemy tego na pewno na skup, tak jak mówiłem. Poczekamy na misję. Teraz w ogóle sprawdzimy, czy jakiejś misji nie ma.
Ustawimy go na polu tutaj. Chociaż nie, może, ale tak musimy od kombajnu odjechać, to niech stoi na polu. Okej. Sprawdźmy. Bawełna nas nie interesuje. Już tak, patrzcie, jesteśmy bliżej końca. Ale tak to jakoś długo idzie, mam takie odczucie. Dlatego potrzebujemy nowy sprzęt. Ile on kosztuje? Siewnik. Wybierz. 52. I my tego potrzebujemy, słuchajcie. Jak sprzedałbym ten obecny siewnik, to bym miał, bo to chyba do niego się dostaje 6. Natomiast nie chcę tego robić, bo ten podstawowy siewnik, żebym go nie kupił, kurczę. Widzicie, co zrobiłem? I teraz mamy jakby dwa wyjścia z tej sytuacji. Mogę albo w get save'a mojego. Nie, ale nie chce mi się. Dobra, będę grał dalej. Co ja zrobiłem? Ludzie, czy wy to widzieliście? Straciłem 7,5 tysiąca. Ile to trzeba się najeździć? Dlatego właśnie to kupowanie jest głupie. Widzicie, nie możesz zobaczyć parametrów tego przyrządu. Klikniesz mocno i kupujesz. To jest jakiś Saigon po prostu. Ola Boga. Szlag by to trafił! No nic. Nie ma co płakać. Trzeba kosić. A że mi się kosić nie chce, to po prostu będę jeździł traktorem i zbierał urobek.
Co za życie. A już prawie miałem hajs na niego, zobaczcie. To jest właśnie beznadziejne w tym kupowaniu. Nie wiem, jakoś potwierdź chcesz kupić. I może w jakimś dodatku to naprawili albo patcha, ale nie, no ja patcha ściągałem, nic nie było. Także mamy mniej hajsu niż zaczynając grę. Jest to pasjonujące. Teraz będziemy w ogóle ten odcineczek kończyć, bo nie chcę, żeby one były takie długie jak ten, który nagrywałem ostatnio wczoraj, miał 5 gigabajtów. Chciałem a tam było nie, tylko 30 kilka minut nagrania. To się po prostu wrzucało całą noc. 5 godzin chyba, to 4 godziny. Także dramat. Ten już... Aha! Zobaczcie, co się stało. Sprzedał mi się ten, który był tutaj. Czyli muszę zrobić to troszkę oszukując grę, żeby nie jeździć do sklepu. Musimy złapać wszystkie sprzęty. I ten pojazd muszę zresetować, wtedy on się pojawi. Albo przynajmniej powinien się pojawić. Tutaj. Już pięknie zmarnowałem czas i wszystko inne. No i mogę być z siebie dumny. Tutaj siałem pszenicę, tak? Zobaczymy, czy on się resetuje w ogóle. Tak, chociaż tyle dobrego. Czemu to jest taki sam, ale wygląda tak samo. Tylko że jest czysty. Przyłącz.
Oho, dobra, ty przełączasz też, bo tu nic nie powinieneś. Musimy nabrać nasionka. Napełnij. Podczas napełniania jeszcze sprawdźmy to, co nam rośnie. A tak, pszenicę musimy siać. To jest pszenica z tego, co pamiętam. Co za dół! Załamać się można, co? Możemy w skrócie powiedzieć, że czyszczenie siewnika kosztowało nas 7,5 tysiąca euro. To chyba najdroższa myjnia w historii Farming Simulatora. Gdzie ty skończyłeś zasiewać? Gdzieś tu. Jedź, jedź, nie ma czasu. Wtedy się równo w polu nie wpasuje, będzie krzywo. No ale co poradzić. Tylko ciekawe, jak ten pojedzie teraz, kolega. Zawróci czy nie zawróci? Co? Gdzie? Widzicie? Tak to właśnie wygląda. Dobra, moi drodzy, bo przedłużamy odcineczek. Ja wam dziękuję za oglądanie, ja to sobie sam skoszę, zasieję i wszystko inne zrobię. Trzymajcie się ciepło, dzięki za oglądanie. Cześć.